Siema kochani, co powiecie na troszkę orientalnych smaków? Ja do takich przepisów zawsze używam makaronu ryżowego. Potrzebujemy około 2 łyżek oleju, następnie schab. Ja tutaj użyłam takie tłustsze kawałki. Powiedzmy, że 300-400 gramów wystarczy. Wrzucamy go oczywiście na gorący olej i rozdrabniamy tak, żeby z każdej strony ładnie nam się przysmażył. Do gorącej wody wrzucamy makaron, a jeszcze jeden dla 4 osób. Myślę, że takie dwie paczki to będzie akurat. My bardzo lubimy takie dania, w związku z czym nie żałujemy sobie. Tutaj widać, jak nasz schabik już się ładnie przypieka. Dorzucamy do niego gotową mieszankę chińską i wszystko dokładnie ze sobą mieszamy. Przyprawy, jakich użyłam, to łyżka curry, pół łyżki ostrej papryki i sól, około łyżeczki soli, 2-3 łyżki sosu sojowego dodajemy do schabu z warzywami, no i dokładnie wszystko razem mieszamy. Na koniec wlewamy mleko kokosowe. Uwielbiam właśnie to mleko. Można je dostać w Lidlu, z tego co pamiętam. Ja jeszcze dodałam takiej czerwonej pasty curry, ale jeśli nie macie, nie musicie jej dodawać. Ona też troszeczkę jest taka pikantna, dodaje fajnego smaku. Na bardzo wysokim ogniu redukujemy sos. Kiedy nasz sos już zgęstnieje, dodajemy do niego nasz makaron, oczywiście ugotowany, i dokładnie mieszamy, a tak prezentuje się nasze danie gotowe. Smacznego!